No, panowie. Dobra, jedziemy. trzysta.
Kurwa, no.
Trudno. Prawy trzy minus drogi za drzewem po lewej. sześćdziesiąt. Lewy trzy plus, nie wypuszczaj, zostań. Przechodzi prawy cztery minus. sto pięćdziesiąt. Na szczycie lewy cztery minus. Przechodzi prawy trzy plus długi. pięćdziesiąt. Lewy sześć na szczycie pięćdziesiąt. Prawy trzy w dół wypuść. czterdzieści. Prawy trzy minus zostań. Przechodzi lewy trzy bardzo długi. sto dwadzieścia. Prawy cztery plus siedemdziesiąt. Lewy trzy w górę. I siedemdziesiąt. Przez szczyt lewą, celuj na słup dwadzieścia. Prawy trzy na szuter. I sześćdziesiąt prawą. Lewy cztery widzisz. sześćdziesiąt prostój. Na szczycie prawy trzy plus nie siądź z uwagą. siedemdziesiąt. Prawy sześć minus, krótki sześćdziesiąt, prawy dwa. siedemdziesiąt. Prawy pięć. Przechodzi lewy cztery minus ciasno. siedemdziesiąt. Wzdłuż szczyt czterdzieści, lewy trzy. dwieście. Prawy trzy plus, ciąć bardzo szeroko. dwieście pięćdziesiąt. Prawy trzy minus drogi za drzewem po lewej. sześćdziesiąt. Lewy trzy plus zostań, nie wypuszczaj, przechodzi prawy cztery minus. sto pięćdziesiąt. Na szczycie lewy cztery minus. Przechodzi prawy trzy plus długi. Lewy sześć na szczycie. pięćdziesiąt, prawy trzy w dół wypuść. czterdzieści. Prawy trzy minus zostań. Przechodzi lewy trzy bardzo długi. sto dwadzieścia. Prawy cztery plus siedemdziesiąt. Lewy trzy w górę. siedemdziesiąt. Przez szczyt lewą, celuj na słup dwadzieścia, prawy trzy na szuter.
I sześćdziesiąt prawą. Lewy cztery widzisz. sześćdziesiąt prostuj. Na szczycie prawy trzy plus nie cień z uwagą. siedemdziesiąt. Prawy sześć minus krótki sześćdziesiąt. Prawy dwa. siedemdziesiąt. Prawy pięć przechodzi lewy cztery minus ciasno. siedemdziesiąt. Wzdłuż szczyt czterdzieści, lewy trzy. dwieście. Prawy trzy plus, ciąć bardzo szeroko. dwieście pięćdziesiąt. Prawy trzy minus drogi za drzewem po lewej. sześćdziesiąt. Lewy trzy plus zostań, nie wypuszczaj, przechodzi prawy cztery minus. sto pięćdziesiąt. Na szczycie lewy cztery minus. Przechodzi prawy trzy plus długi. pięćdziesiąt. Lewy sześć na szczycie, pięćdziesiąt. Prawy trzy w dół, wypuść. czterdzieści. Prawy trzy minus, zostań. Przechodzi lewy trzy bardzo długi. sto dwadzieścia. Prawy cztery plus siedemdziesiąt. Lewy trzy w górę. siedemdziesiąt. Przez szczyt lewą celuj na słup dwadzieścia. Prawy trzy na szuter. I sześćdziesiąt prawą. Lewy cztery widzisz. sześćdziesiąt prostuj. Na szczycie prawy trzy plus nie cień z uwagą. siedemdziesiąt. Prawy sześć minus krótki i sto przez metę. Prawy sześć. Kurde. O, braknie dziś sekundy.
A co, poprawiliśmy się?
No, trzy sekundy.
Dobrze, myślałem, że strasznie dużo błędów.